Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan przemówił do Achaza tymi słowami: Proś dla siebie o znak od Pana Boga Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: Nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Wtedy rzekł Izajasz: Słuchajcie więc, domu Dawidowy, czyż mało wam naprzykrzać się ludziom, iż naprzykrzacie się także mojemu Bogu? Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Oto Słowo Boże.
Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem. Kto wstąpi na górę Pana, kto stanie w Jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Paweł, sługa Chrystusa Jezusa, z powołania apostoł, przeznaczony do głoszenia Ewangelii Bożej, którą Bóg przedtem zapowiedział przez swoich proroków w Pismach Świętych. Jest to Ewangelia o Jego Synu, pochodzącym według ciała z rodu Dawida, ustanowionym według Ducha Świętości przez powstanie z martwych, pełnym mocy Synem Bożym, o Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Z Niego otrzymaliśmy łaskę i urząd apostolski, aby ku chwale Jego imienia pozyskiwać wszystkich pogan dla posłuszeństwa wierze. Wśród nich jesteście i wy powołani przez Jezusa Chrystusa. Do wszystkich przez Boga umiłowanych, powołanych świętych, którzy mieszkają w Rzymie, łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja, alleluja,
Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Alleluja, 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 alleluja.
alleluja, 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 alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem prawy i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami.
Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wziął Maryję do siebie. Bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj w przestrzeni medialnej mamy wiele hejtów, mamy wiele cyberprzemocy. Wiele jest zamieszczonych na stronach internetowych, portalach społecznościowych czy forach obraźliwych komentarzy lub opinii kierowanych pod adresem innej osoby, które mają spowodować zniesławienie tej osoby. Dzisiejsza Ewangelia mówi, że człowiek wierzący postępuje inaczej. Dlatego właśnie przypatrzmy się jeszcze raz treści Ewangelii. Najpierw słyszymy, że po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Bracia i siostry w Chrystusie, zdawało się, że wszystko idzie zgodnie z planem przepowiedzianym żydowskim rytuałem zaślubin. Maryja została jednak brzemienną jeszcze zanim zamieszkała wspólnie z Józefem. Zepsuło to cały plan na życie, który miał cieśla Józef. A przecież kochał Maryję. Chciał się nią opiekować. Chciał mieć wspólne dzieci. Dlatego spróbujmy sobie wyobrazić jego wielkie rozczarowanie i zaskoczenie. Dalej słyszymy, mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Bracia i siostry w Chrystusie, Józef nie zatrzymuje się na własnym smutku. Ból, który przeżywa, nie przesłania mu tego, co czuje wobec Maryi. Wszystkiego szukać dobrego wyjścia z tej sytuacji. Szuka tak, jak potrafi to robić prosty cieśla. Wiedział, że według prawa żydowskiego Maryja mogła zostać ukamienowana za cudzołóstwo. I w tej sytuacji postanawia ją ratować i potajemnie od siebie oddalić. Oddalić to znaczy uczynić ją wolną od swojej osoby, by mogła związać się z ojcem dziecka bez żadnych złych konsekwencji.
Bracia i siostry, zwróćmy tutaj uwagę, że Józef nie szukał sprawiedliwości według prawa, według przepisów. A te, jak słyszeliśmy, skazywały Maryję na ukamienowanie. Lecz szukał sprawiedliwości, której miarą jest miłość, troska o dobro drugiego człowieka za wszelką cenę. Gdyby właśnie skazał Maryję na ukamienowanie, może wielu by go pochwaliło, jakim jest sprawiedliwym i dobrym Żydem, jak przestrzega przepisów. Tak samo, pamiętamy, postępowali faryzeusze, którzy troszczyli się o mycie kubków, naczyń, ale kiedy Pan Jezus uzdrowił chorego w szabat, wtedy ich rozzłościł. Nie umieli widzieć dobra, które czyni Bóg. Zasłaniali się przepisami. Przepisy najważniejsze. Dalej słyszymy: Józefie, synu Dawida, nie bój się. A Józef, zbudziwszy się ze snu, uczynił tak, jak mu polecił anioł pański, wziął swoją małżonkę do siebie. Bracia siostry w Chrystusie, mimo wszystkich obaw Józefa, Bóg zaprasza go do podjęcia najtrudniejszej drogi przyjęcia Maryi i wychowania oraz opieki nad dzieckiem, które nie jest jego, ale poczęło się z Ducha Świętego. Czy Józef coś z tego zrozumiał? Nie wiemy. Wielu z nas też ma z tym kłopoty. Ale Józef się nie zaląkł. Postanowił stawić temu wyzwaniu czoła. On przecież nie wiedział, jaka będzie przyszłość rodziny, małżeństwa i dziecka, które narodzi się z Maryi. Bracia i siostry w Chrystusie, słuchając dzisiejszej Ewangelii, widzimy, że jest ona przeniknięta milczeniem. Dokonuje się wszystko w milczeniu. Milczy Maryja, no bo kto by jej uwierzył, że to dziecko jest poczęte z Ducha Świętego? Jakiś wymysł. Milczy i kocha. Milczy Józef. Nie kłóci się z Maryją, nie oskarża jej, nie ma pretensji. Zapewne w sercu dokonywała się wielka walka. Znał Maryję, kochał, okazywał jej niezwykły szacunek.
Widzimy też, że milczy Bóg. Czemu? Bo właśnie czeka na decyzję Józefa. Gdy ten ją podejmuje, wtedy właśnie podchodzi. Mówi, nie bój się, weź swoją małżonkę do siebie. Bracia i siostry, w Chrystusie ten szacunek mężczyzny do Maryi chroni ją. Nie chce narazić jej na zniesławienie. Może wielu kolegów z niego się śmiało. Wziął sobie kobietę, która przed małżeństwem ma dziecko z innym. Bracia i siostry, ale iluż to ludzi zostało zniesławionych przez zbyt pochopne osądy, oceny. I któż im zwróci szacunek? Jak łatwo rzucamy oszczerstwa, jak łatwo plotkujemy, poniżamy drugiego, kpimy. I to dzisiaj robi się w białych rękawiczkach, z uśmiechem. Wystarczy popatrzeć w telewizor. Niby dla dobra. Nie ma dobra, kiedy właśnie jest znieważanie. Choćby było robione z uśmiechem. Tam dobra nie może być. Bracia i siostry, dobrym słowem dla opisu Józefa jest dyskrecja związana z prostotą. Lepiej mniej mówić, a więcej milczeć. Widzimy, że Józef rozważa to w swoim sercu i odnosi to do Boga. Bracia i siostry, taka powinna być nasza chrześcijańska dyskrecja. Gdy rozważy i dokona wyboru, to idzie z nim do Boga i czeka na odpowiedź. Bracia i siostry w Chrystusie, od świętego Józefa powinniśmy się uczyć kontaktu z Bogiem. On, Józef, musiał tym być bardzo dobry, bo nie powiedział sobie, że przyśniły mu się jakieś bzdury, ale rozpoznał Boży głos w tym, co zawierał sen. I na myśli w Chrystusie Panu na pewno Józef w życiu miał wiele snów, tak jak i my mamy wiele snów, lepszych, gorszych. Ale Józef nie traktował te sny wszystkie jako głos Boga. Umiał rozpoznać, kiedy jest zwykły sen, a kiedy to jest słowo Boga.
Ale, bracia i siostry, tego można się nauczyć tylko wtedy, kiedy się jest takim jak święty Józef, człowiekiem sprawiedliwym, czyli dobrym, uczciwym, kochającym wszystkich nawet, kiedy się go poniża. Bo tylko wtedy możemy usłyszeć: weź Maryję do siebie. Tylko wtedy może Dzieciątko Jezus narodzić się w naszych domach i w naszych sercach. Amen.